Dzień dobry Państwu. Witamy na konferencji prasowej w Rzeszowie. Pan premier Donald Tusk i minister spraw wewnętrznych Tomasz Siemoniak. Panie premierze, bardzo proszę.
To nie jest przypadek, że dzisiaj razem z panem ministrem Tomaszem Siemoniakiem jesteśmy w Rzeszowie i że jesteśmy konkretnie w tym miejscu, w tym budynku, w siedzibie rzeszowskiej policji, ale także w jednym ze skrzydeł siedzibie delegatury Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Mówimy dzisiaj obaj z satysfakcją delegatury, bo Rzeszów był jednym z tych miejsc, co może dzisiaj budzić uzasadnione zdziwienie, z którego wyprowadzono kilka lat temu delegaturę Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Jak Państwo zapewne pamiętacie, z bliżej nieznanych i ciągle dla mnie niezrozumiałych powodów, to w 2017 zdaje się rok był, zrezygnowano z 10 delegatur Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, w tym w takim mieście, w takim miejscu jak Rzeszów. Wspólnie z panem ministrem, z szefem ABW, panem pułkownikiem Syrysko, spotkaliśmy się z funkcjonariuszami Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, którzy pracują tutaj w terenie. No, po pierwsze, z satysfakcją wszyscy mówimy o tym, że odbudowujemy znaczenie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jej skuteczność, także poprzez środki finansowe. Na wniosek pana ministra podjąłem decyzję kilkanaście dni temu o tym, żeby przekazać z rezerwy tej premierowskiej, ale także przy wsparciu Ministerstwa Finansów 100 milionów złotych na Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego i na Agencję Wywiadu po 50 milionów złotych. I to oczywiście to jest dopiero początek takiej restytucji, takiej odbudowy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Agencji Wywiadu. Tutaj w Rzeszowie, podobnie jak w czasie naszego spotkania z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego na Podlasiu i z funkcjonariuszami z Olsztyna, Suwałk, tutaj w Rzeszowie te zadania one są coraz poważniejsze z oczywistych względów. Wojna, migracja, próba penetracji przez obce służby, głównie rosyjskie, białoruskie, to tutaj na Podkarpaciu no to jest ten chleb codzienny Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i dlatego nasze wsparcie będzie dotyczyło szczególnie tych delegatur, które na co dzień biorą na siebie ten największy ciężar Przeciwdziałania destabilizacji, dezinformacji, ataków cybernetycznych, czy wprost działalności wywiadowczej czy dywersyjnej na terenie naszego kraju, organizowanej przede wszystkim przez Rosję i Białoruś. My mówimy o tym już tak otwarcie, bo niestety za dużo tego typu zdarzeń i dowodów pojawiło się w ostatnim czasie, żeby mieć wątpliwości, kto stoi za tymi próbami destabilizacji. Z wielką satysfakcją przyjąłem meldunek o takiej gotowości i wielkiej motywacji do służby. Chciałem tu w Rzeszowie, w dniu, w którym przywracamy 10 delegatur Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy poświęcają swój czas i ryzykują czasami i życiem, i zdrowiem, żeby chronić to codzienne życie Polek i Polaków. Polska jest państwem bardzo bezpiecznym, mimo tej niezwykłej presji wokół naszych granic, także dzięki służbie, dzięki gotowości do poświęcenia swojego czasu, wykorzystania umiejętności takich ludzi jak ci, z którymi dzisiaj rozmawiałem. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego jest najlepszym przykładem ludzi, którzy całą dobę pracują nie dla swojej chwały, nie dla pieniędzy, tylko dla bezpieczeństwa swojej ojczyzny i jej obywateli. Jestem pod wielkim wrażeniem tej gotowości. Jak Państwo odnotowali, to w ostatnich godzinach cała Europa dyskutuje przede wszystkim o tym, co się dzieje we Francji. Trzeba moim zdaniem spojrzeć na szerszy kontekst zmian politycznych, jakie w tej chwili mają miejsce w Europie, bo przecież w kilku innych państwach Europy także widać wyraźnie ten awans środowisk politycznych, radykalnych, ekstremistycznych z lewa i z prawa. Chcę wyraźnie powiedzieć, że Polska dzisiaj staje się przykładem takiego zdrowego rozsądku, racjonalnego podejścia do polityki. We Francji mieliśmy w dniu wyborów do czynienia z tą wielką konfrontacją radykalnej prawicy i radykalnej lewicy. Dwóch obozów nacechowanych ideologią. To, co jest zadaniem moim osobistym i koalicji rządzącej, to uchronić Polskę przed takim scenariuszem, jaki rysuje się coraz wyraźniej w niektórych państwach europejskich, scenariuszem konfrontacji politycznej pomiędzy właśnie radykalnymi i bardzo ideologicznymi obozami politycznymi. Bezpieczeństwo Europy, bezpieczeństwo Polski, przyszłość Polski będzie zależała od tego, czy uchronimy polskie życie publiczne, europejskie życie publiczne od tych takich trzęsień ziemi, od takich turbulencji spowodowanych właśnie radykalnymi ruchami i to bardzo wobec siebie konfrontacyjnymi.
Ta polska droga, którą zaproponowałem 15 października wspólnie z koalicjantami, to ma być właśnie taka droga umiaru, zdrowego rozsądku, takiego praktycznego podejścia do zadań politycznych, bez tego, co tak charakterystyczne niestety dzisiaj w europejskiej polityce, w wielu miejscach w Europie, tej zaciekłości i bez tego ideologicznego zaślepienia. My w Polsce byliśmy o krok od tego nieszczęścia. I chciałbym, i to dedykuję wszystkim aktywnym w życiu publicznym w Polsce. Pomóżcie mi, pomóżcie nam uchronić Polskę od tego wielkiego starcia radykalnych skrzydeł. Trzymajmy się prosto. Trzymajmy się środka drogi. Dzisiaj na Polskę patrzą wszyscy z autentycznym podziwem w Europie, że nam udało się uniknąć tego scenariusza i mam nadzieję, że coraz więcej z nas rozumie, jak bezcenne dla naszego bezpieczeństwa i dla naszej przyszłości jest to, że dzisiaj odpowiedzialni za Polskę mają w swoich rękach ludzie umiarkowani, zdroworozsądkowi, myślący o swoim kraju, a nie o jakichś szalonych ideach czy zanurzeni w jakichś irracjonalnych emocjach. Także chciałbym tutaj w Rzeszowie, to jest też dobre miejsce, żeby taką konsekwencję, twardą konsekwencję właśnie tu zadeklarować. Nie odstąpimy od tego modelu rządzenia bezpiecznego, dobrego dla Polski.
Bardzo dziękuję. Pan minister Tomasz Siemoniak, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, mamy to. Od północy tego dnia przywróciliśmy działanie 10 delegatur. To decyzja pana premiera Donalda Tuska z marca. Działa w każdym województwie delegatura. Niestety te kilka lat, te 7 lat przyniosło niepowetowane straty. Premier był informowany, ilu funkcjonariuszy odeszło, ile wydziałów zamiejscowych przestało działać, więc nadal nie możemy wyjść ze zdziwienia, co kierowało premier Szydło i jej współpracownikami, że podjęli takie decyzje, a zwłaszcza, że po wybuchu wojny w 2022 roku tych decyzji nie skorygowali. Bo wspominał o tym premier, zagrożenia są wszędzie. Akty sabotażu to nie tylko tereny przy naszej wschodniej granicy. Przypomnę, pierwszy zneutralizowany przez agencję przypadek próby aktu sabotażu miał miejsce na przełomie stycznia i lutego we Wrocławiu, gdzie też zresztą delegatura była zlikwidowana i dzisiaj przywróciliśmy jej działanie. Zadań dla służb mamy bardzo dużo.
Też służby wojskowe, tutaj warto wspomnieć, premier sprzyja temu, żeby odbudowywać inspektoraty SKW w różnych miastach, będą one tworzone po to właśnie, żeby uzupełniać tę sieć, żeby wszystkie służby, które decyzją premiera mam zaszczyt koordynować, działały absolutnie w jedną stronę. Mamy przeciwnika, który nie ma żadnych zahamowań. Mamy przeciwnika, który wykorzystuje wszelkie możliwe sposoby, aby siać chaos w Europie, w Polsce, żeby destabilizować, żeby dezinformować opinię publiczną. Tylko silne służby specjalne są w stanie przeciwdziałać tego rodzaju zagrożeniom. I to wszystko, co dzieje się w Polsce, to, czego doświadczamy na granicy polsko-białoruskiej, to za tymi stoją wrogie Polsce działania obcych państw. Musimy mieć narzędzia, musimy mieć środki. Te 100 milionów złotych, ono idzie na wyposażenie, na nowoczesny sprzęt, na budowanie zdolności naszych służb. To jest 100 milionów złotych, które przeznaczył premier i na pewno w różnych decyzjach budżetowych będziemy się starali doceniać to, żeby służby specjalne, też policja, której rola w walce z aktami sabotażu jest bardzo duża, tutaj agencja i policja współpracują, była odpowiednio doposażona. Także dziękując za obecność pana premiera w ABW i w policji, bardzo doceniamy tę decyzję z marca, bo została podjęta i została wykonana. Teraz oczywiście miesiące pracy, rozmawialiśmy na ten temat w obecności i z zainteresowaniem pana premiera, jak najlepszych funkcjonariuszy pozyskać do służby, bo mogą być najlepsze budynki, najlepszy sprzęt, ale to wszystko opiera się na ludziach, którym należy bardzo mocno podziękować, bo całą dobę, cały tydzień narażają się, robią różne rzeczy, takie jak na przykład ujęcie ludzi, złych ludzi wynajmowanych przez rosyjskie służby do aktów sabotażu po to, aby Polki i Polacy byli bezpieczni.
Bardzo dziękuję. Mamy czas na kilka pytań. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Piotr Samolewicz, Nowiny Polska Press. Mam pytanie do pana premiera. W sprawie CPK, czy jest pan premier gotów zmienić decyzję o nitce o szprysze do Rzeszowa z Baranowa? Ostatnio władze samorządowe Rzeszowa i województwa wyraziły zaniepokojenie tą decyzją, że nie będzie tej nitki kolejowej. Ważne pytanie w tym mieście, którego ranga jest bardzo wysoka, jak pan premier podkreślił.
Tak, nikt nie ma wątpliwości co do roli Rzeszowa i całego regionu W kontekście tego, co się dzieje w Polsce i wokół Polski. I oczywiście nikt mnie też nie musi przekonywać co do tego, że również w przyszłości Rzeszów będzie miejscem szczególnej wagi, choćby ze względów bezpieczeństwa. Decyzje dotyczące CPK miały także między innymi na celu ochronę i wzmocnienie na przykład lotnisk regionalnych. Nie muszę mówić, jaką wielką rolę Jasionka odgrywa, nie tylko ze względu na to, że jest sercem tego hubu, na którym w dużej mierze oparta jest pomoc logistyczna całego świata zachodu wobec Ukrainy. Decyzja dotycząca kolei w żaden sposób nie może wykluczać żadnego miasta. Natomiast myśmy zrezygnowali z tego pomysłu, który nie był racjonalny, czyli kolei dużych prędkości, szprych, które wykraczały poza skalę Polski. Tak naprawdę nie, biorąc pod uwagę koszty, biorąc pod uwagę no, to, na co zwracał uwagę przede wszystkim pan wiceminister Malepszak, tak, te potoki pasażerów, to znaczy chcemy zbudować wszędzie tam i rozbudowywać, unowocześniać, modernizować linie kolejowe i linie drogowe wszędzie tam, gdzie te potoki pasażerów transportowe tego rzeczywiście wymagają. Nikt o Rzeszowie nie zapomni. Będziemy szukali racjonalnego sposobu włączenia w sposób maksymalny także Rzeszowa w tą nowoczesną sieć komunikacyjną. Ja zwrócę się jeszcze dzisiaj do ministra transportu i osobiście do ministra Malepszaka odpowiedzialnego za kolej, aby przygotował szczegółową informację co do przyszłości transportu kolejowego w odniesieniu do wszystkich miast wojewódzkich. Tak żebyście także tu mieli pełną jasność, jak będzie wyglądała przyszłość komunikacji kolejowej w relacji Rzeszów reszta kraju.
Dziękuję. Kolejna redakcja.
Dzień dobry, Mateusz Półchłopek, TVN24. Panie premierze, o list Jarosława Kaczyńskiego do Zbigniewa Ziobry chciałbym zapytać. List z 2019 roku, opublikowany przez Gazetę Wyborczą. W liście tym prezes PiS zwrócił się o natychmiastowe zakazanie kandydatom Solidarnej Polski korzystania z Funduszu Sprawiedliwości w trakcie kampanii wyborczej. O czym świadczy ten list w pana ocenie? Jak wpływa na sprawę Funduszu Sprawiedliwości? Druga kwestia, chciałbym dopytać o wybory we Francji. Jak pan odbiera wyniki pierwszej tury wyborów i co te wybory mogą, jak mogą wpłynąć na Polskę, na Unię Europejską? I trzecia kwestia, Sejmik Województwa Małopolskiego. Dzisiaj trzecia próba wyłonienia marszałka województwa. Do tej pory, mimo że Prawo i Sprawiedliwość ma większość w sejmiku, no to takiego wyboru nie udało się dokonać. Jak pan to odbiera i czy ta sytuacja daje jakąś szansę Koalicji Obywatelskiej, trzeciej drodze na wyłonienie własnego kandydata? Dziękuję bardzo.
W sprawie domniemanego listu Jarosława Kaczyńskiego mam tylko trzy pytania do pana Jarosława Kaczyńskiego. Na wszystkie te trzy pytania pan Jarosław Kaczyński powinien odpowiedzieć natychmiast. Nie dlatego, że ja zadaję te pytania, tylko dlatego, że jest to winien opinii publicznej, także swoim wyborcom. Pierwsze pytanie oczywiste, czy to jest prawdziwy list? Czy pan Jarosław Kaczyński rzeczywiście wystosował list, w którym przestrzega przed wykorzystywaniem nielegalnym środków Funduszu Sprawiedliwości na rzecz kampanii wyborczej polityków Zjednoczonej Prawicy? Po drugie, czy Jarosław Kaczyński w związku z tym, co napisał w tym liście, czy rzeczywiście wiedział o skali tego zjawiska wykorzystywania nielegalnego środków publicznych, które miały służyć ofiarom przestępstw i wypadków, nielegalnego wykorzystywania na rzecz kampanii wyborczej swojego obozu politycznego? Czy rzeczywiście miał taką wiedzę, na co wskazują słowa tego listu? I trzecie, najważniejsze pytanie. Jeśli miał wiedzę, jeśli tą wiedzą dzielił się w tym liście ze swoimi partnerami politycznymi, to czy i kiedy zawiadomił prokuraturę o tym, że dzieją się takie rzeczy, a więc mówię o nielegalnej działalności, o nielegalnym wykorzystywaniu środków publicznych. Przypominam, każdy funkcjonariusz publiczny, w tym poseł Jarosław Kaczyński jest takim funkcjonariuszem publicznym, no, chciałoby się powiedzieć, od zawsze. Każdy funkcjonariusz publiczny jest zobowiązany prawnie do natychmiastowego powiadomienia prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa, jeśli jest świadkiem lub posiada wiedzę, że takie przestępstwo ma miejsce. Przypominam, że jeśli ktoś ma taką wiedzę, jest funkcjonariuszem publicznym i nie zwraca się z tą wiedzą do prokuratury, sam popełnia przestępstwo. Więc panie Jarosławie, powinien pan na te pytania odpowiedzieć przede wszystkim opinii publicznej, zanim będzie pan na te pytania odpowiadał przed organami ścigania. Ta francuska lekcja, ona jest niedokończona. Oczywiście mamy jeszcze drugą turę wyborów. Rozmawiałem długo o perspektywie politycznej Francji z prezydentem Macronem kilka dni temu w Brukseli. I no jest oczywiste, że nawet pełne zwycięstwo radykalnej prawicy obozu pani Le Pen, ono nie oznacza utraty władzy przez centrum Reprezentowane przez prezydenta Macrona, ale jest bardzo czytelnym znakiem tego, co się dzieje, zresztą nie tylko we Francji. Także w niektórych innych krajach, także zachodniej Europy. Ta lekcja, ona przez Polaków została odrobiona. Ja o tym będę powtarzał także wszędzie na świecie. Znaczy, 15 października to w Polsce wyborcy po raz pierwszy z taką mocą postawili tamę temu niebezpiecznemu trendowi, bo ten trend naprawdę jest niebezpieczny. Jeśli dzisiaj w Europie patrzy się z obawą i padają te słowa, że Francja może być za chwilę chorym człowiekiem Europy, bo będzie skazana na konfrontację właśnie tych radykalnych sił, to warto podkreślić niezwykłą dojrzałość polskich wyborców. Ja mówię o dojrzałości i mądrości nie tylko tych, którzy głosowali na Koalicję Obywatelską. No wiadomo, są najbliżsi memu sercu z oczywistych względów. Ale generalnie Polacy dokonali wyboru takiego umiarkowanego, szerokiego centrum, rozsądnego i wiernego tym podstawowym wartościom. Nie muszę nikomu mówić, jak będzie wyglądała Europa, jeśli za chwilę władzę mieliby objąć w Europie ludzie sprzyjający Putinowi, antyukraińscy, na przykład ludzie, co do których nie ma wątpliwości, że władzy wykorzystują też dla pieniędzy. Ludzie, dla których model tej tradycyjnej demokracji jest nie do zaakceptowania. Odrzucają tę tradycyjną europejską demokrację. Tak, to wszystko naprawdę zaczyna pachnieć bardzo niebezpiecznie. Nie tylko wyniki pierwszej tury wyborów we Francji. Informacje dotyczące tej obecności rosyjskich wpływów, rosyjskich służb w wielu partiach radykalnej prawicy w Europie. To nam trochę też przypomina sytuację czy te ryzyka, które są w Polsce obecne. Więc my wyciągajmy wnioski z tego, co się dzieje wokół nas każdego dnia, nie tylko w dniu wyborów. Ja tak rozumiem swoją misję, swoją rolę jako premiera polskiego rządu i szefa Koalicji Obywatelskiej, żeby uchronić Polskę przed takimi czarnymi scenariuszami, właśnie przed takimi gwałtownymi zwrotami albo w radykalne lewo, albo w radykalne prawo. I co już dzisiaj widać w Europie, jest to groźne właśnie również dlatego, że tak często obce siły i wrogowie Europy są zaangażowani w ten proces, stoją za tego typu ruchami.
Jeszcze było pytanie o Sejmik Małopolski.
No, Ta sytuacja w Sejmiku Małopolskim jest chyba jak w soczewce, pokazuje kryzys w partii prezesa Kaczyńskiego. On miał zawsze bardzo duży autorytet w swojej partii. No, rządził i dzielił tam no, bez żadnych wątpliwości, miał 100% akcji w ręku. Sytuacja w Małopolsce, gdzie ten bunt części PiS-u wobec Kaczyńskiego jest już oczywisty, taki bardzo manifestacyjny, moim zdaniem pokazuje pewien trend. To nie mój ból głowy, nie jest moim zadaniem troszczyć się o stabilność i przyszłość PiS-u, ale z całą pewnością widać, że w PiS-ie się trzęsie w tej chwili od tych emocji i wewnętrznych konfliktów. Czy to oznacza, że PiS straci władzę w Małopolsce? Wydaje mi się to bardzo prawdopodobne.
Dziękuję bardzo. I ostatnie już pytanie.
Ewa Pajuro, Polsat News. Panowie, bardzo proszę o komentarz do sprawy listu opublikowanego, którego autorem ma być szef Fundacji Profeto. W tym liście do mediów on skarży się na to, że przebywając w areszcie jest torturowany. Czy sprawa jest panom znana? Czy to prawdopodobne, czy temu człowiekowi dzieje się krzywda i czy jakieś działania w związku z tym są prowadzone? Drugie pytanie o śledztwo w sprawie tak zwanego granatnika komendanta Szymczyka.
Mamy ograniczony czas.
Rzeczpospolita donosi, że śledczy biorą pod uwagę, że doszło na poważnie do sabotażu. Czy rzeczywiście mogło coś takiego mieć miejsce? Czy zmienia to podejście służb do właśnie kwestii relacji z Ukrainą? I jeszcze o Pawła K., zatrzymanego mężczyznę, który miał oferować informacje mogące pomóc w zamachu na prezydenta Zełenskiego. Co się dzieje teraz z tym mężczyzną? On został jakiś czas temu zatrzymany.
Jakie było pierwsze pytanie?
List ksiądz, tak.
List Fundacja Profeto. Tortury.
Wydaje się zasadne skierowanie sprawy do sądu tych, którzy no, oskarżają rząd o torturowanie księdza. To jest taki absurd, że nie chce mi się tego nawet komentować. Natomiast konkretne działania służby więziennej wobec aresztowanego księdza są w tej chwili badane na moją prośbę przez prokuratora generalnego i najdrobniejszy szczegół tej sprawy będzie wyjaśniony. Czy rzeczywiście jest traktowany w sposób uwłaczający jego czy godności, czy w sposób niezgodny z przepisami. Natomiast to absolutnie nie daje najmniejszych podstaw. Także ten list, ta informacja, żeby formułować tak absurdalne zarzuty o torturach.
Już nie chcę, nie będę komentował tych okładek, tytułów czy niemądrych wpisów pani byłej eurodeputowanej Kempy, która od dłuższego czasu w dużych emocjach bardzo dziwne rzeczy wypisuje, ale oczywiście nie pozwolimy na to, żeby w ten sposób formułować idiotyczne, ale też strasznie brzmiące zarzuty bez żadnego powodu. Co do samych faktów, dostaniecie Państwo bardzo precyzyjną informację od ludzi odpowiedzialnych za służbę więzienną. Co do Pawła K., to być może pan minister ma wiedzę.
Panie premierze, w tej sprawie toczy się śledztwo. To śledztwo jest śledztwem prowadzonym i w Ukrainie, i w Polsce. Przebywa w areszcie i stosowne komunikaty będą przekazywane tutaj przez prokuraturę i sądy. Od samego początku mówiliśmy o tym, że ta sprawa ma wymiar międzynarodowy i była efektem zatrzymania i areszt współpracy służb i prokuratur w obydwu państwach.
Granatnik komendanta Szulczyka.
Nie mam tutaj nic do powiedzenia, ale jak, że co, że pan...
Rzeczpospolita donosi, że śledczy coraz bardziej na poważnie biorą pod uwagę taką wersję, że doszło do sabotażu. Ktoś podmienił atrapę granatnika na prawdziwe tego typu urządzenie.
No to dość ciekawa teza, ja nie prowadzę śledztwa, nie jestem śledczy, więc nie, ale wydaje mi się, że jednak bezpośrednim powodem, dla którego tam było to słynne boom, było to, że pan komendant bawił się tym granatnikiem, a czy on był podłożony, przełożony, no ale jeśli śledczy mają powód to badać, to oczywiście niech badają.
I bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.